Łączą, to nie będziemy, ale idziemy na kablu. Chyba się połączyliśmy. Kochani, witamy Was bardzo serdecznie z kaplicy naszej franciszkańskiej w Bridgeport. Ten hałas, który dochodzi tutaj na pewno w transmisji też, to nie żadne problemy techniczne, ale okropny wiatr, sztorm, który dzisiaj mamy tu na wybrzeżu. Miejmy nadzieję, że nam nie zerwie transmisji, bo też rzeczywiście dzisiaj już kilka razy internet był słaby. Łączymy się w godzinie miłosierdzia i jest to taki niezwykły znak, że dookoła szaleje sztorm, hałas, bardzo silny wiatr i deszcz. A my jesteśmy tu w kaplicy u stóp Pana Jezusa, bezpieczni. To jest niezwykły znak dla nas, kochani.
Trwamy na modlitwie. Wiatr i deszcz. Kochani, zanim przejdziemy do naszych modlitw, chciałbym, żebyśmy zaśpiewali jedną zwrotkę pieśni, którą będziemy się teraz uczyli, już z myślą o godzinie miłosierdzia w niedzielę. To jest znana pieśń, ale może jeszcze nie wszyscy ją znają. Zaśpiewamy sobie jedną zwrotkę i refren, a na wieczór przygotowujemy troszkę więcej. Nasze plany i nadzieje, coś niweczy raz po raz. Tylko Boże miłosierdzie nie zawodzi nigdy nas. Jezu, ufam Tobie od dziecięcych lat. Jezu, ufam Tobie, choćby zwątpił świat. Strzeż mnie, dobry Jezu, jak własności swej i w opiece czułej duszę moją miej. Jezu, ufam Tobie od dziecięcych lat. Jezu, ufam Tobie, choćby zwątpił świat. Strzeż mnie, dobry Jezu, jak własności swej i w opiece czułej duszę moją miej. Jezu, ufam Tobie od dziecięcych lat. Ufam Tobie, choćby cały świat zwątpił. Strzeż mnie, dobry Jezu, jak Twojej własności i w czułej swej opiece miej zawsze duszę moją. Kochani, jakże ważne to słowa. Jesus, I trust in you. Jezu, ufam Tobie. Pomódlmy się jeszcze raz tą pieśnią. Kto ją zna, niech się już włączy. Będziemy się uczyć, abyśmy też znali pieśni ku czci Bożego Miłosierdzia, abyśmy coraz piękniej się tu wspólnie modlili, przygotowując się w tej nowennie na Niedzielę Miłosierdzia i Godzinę Miłosierdzia.
Nasze plany i nadzieje, coś niweczy raz po raz, tylko Boże miłosierdzie nie zawodzi nigdy nas. Jezu, ufam Tobie od dziecięcych lat. Jezu, ufam Tobie, choćby zwątpił świat. Strzeż mnie, dobry Jezu, jak własności swej, a w opiece czułej duszę moją miej. Jezu, ufam Tobie od dziecięcych lat. Jezu, ufam Tobie, choćby zwątpił świat. Strzeż mnie, dobry Jezu, jak własności swej i w opiece czułej duszę moją miej. Przedstawiajmy w tej godzinie miłosierdzia dobremu Bogu wszystkie nasze prośby, pragnienia naszego serca. A w czwartym dniu nowenny prośmy o wszelkie potrzebne łaski dla nas i całego świata. Dziś sprowadź mi pogan i tych, którzy mnie jeszcze nie znają. I o nich myślałem w gorzkiej swej męce, a przyszła ich gorliwość pocieszyła serce moje. Zanurz ich w morzu miłosierdzia mojego. Jezu najlitościwszy, który jesteś światłością świata całego, przyjmij do mieszkania najlitościwszego serca swego duszę pogan, które Cię jeszcze nie znają. Niechaj promienie Twojej łaski oświecą ich, aby i oni wraz z nami wysławiali dziwy miłosierdzia Twego. I nie wypuszczaj ich z mieszkania najlitościwszego serca swego.
Ojcze Przedwieczny, spójrz okiem miłosierdzia na dusze pogan i tych, co Cię jeszcze nie znają, a które są zamknięte w najlitościwszym sercu Jezusa. Pociągnij ich do światła Ewangelii. Dusze te nie wiedzą, jak wielkim jest szczęściem Ciebie miłować. Spraw, aby i one wysławiały hojność miłosierdzia Twego na wieki wieczne. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Święta Siostro Faustyno,
módl się za nami.
Święty Janie Pawle,
módl się za nami.
Błogosławiony Księże Michale,
módl się za nami.
Święty nasz Ojcze Franciszku,
módl się za nami.
Święty Antoni,
módl się za nami.
Jezu, ufam Tobie. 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 Kochani, zapraszamy na godzinę ósmą na Eucharystię i po mszy świętej na modlitwy wieczorne i nasze skupienie w tygodniu poprzedzającym Boże Miłosierdzie, a więc w tygodniu paschalnym, wielkanocnym, w białym tygodniu. Chciałbym się jeszcze na koniec podzielić taką małą refleksją. Widzimy, że obraz się powiększył w porównaniu z tym, który był tu wczoraj. Jest to obraz, który wisi u mnie w pokoju, w mojej pracowni. Zawsze mi towarzyszy jako najważniejszy obraz mojego życia. Jest to oryginalny obraz z najważniejszego miejsca na świecie dla mnie, z Wilna, który przyjechał, towarzyszył mi przez wszystkie lata pracy w Niemczech. Kiedy wyjeżdżałem do Stanów Zjednoczonych, mój obraz po, poszedł do domu do mamy, a pomyślałem sobie, że będzie mi go bardzo brakowało, co zrobić. I przyjaciele z Wilna przysłali mi w rulonie kolejną kopię oryginalnego obrazu wileńskiego. To bardzo piękne. Został on pobłogosławiony też w Sanktuarium Bożego Miłosierdzia w Wilnie i jest teraz z nami tutaj w Bridgeport. Dzisiaj już opuścił mój pokój na ten czas, będzie nam towarzyszył przez czas nowenny, jak również za chwilę będziemy tu nagrywali kolejny odcinek Szkoły Świętego Antoniego. Bardzo proszę też o modlitwę, żebyśmy wszystko nagrali, co Święty Antoni o Bożym Miłosierdziu pragnie nam przekazać. A tymczasem, kochani, zostańcie z Panem Bogiem. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Amen.